Dzisiejsze śniadanie. Życzę Wam, widzowie, oczywiście standardowo smacznego. Dobra, jeszcze 3 minutki i będzie woda na prysznic gotowa. A Wam chciałem, widzowie, coś pokazać, zobaczcie. To, że dzisiaj będzie piękna pogoda, to już widać i sam ten widok jest genialny. Ale wiecie, co jest super? A super jest to, że mam sąsiadów.
Siema, Janek.
O, jest sąsiad. <laughs> Jest Hazy. Jaka zadowolona. <laughs> Także, no właśnie super.
Nocka?
I mówię, że widok piękny, słońce piękne, ale jeszcze piękniejsze, że mam sąsiadów i taką damę.
Słońce się... Zobacz, co ty.
Taką damę, cześć.
Jak tam wyspa?
Na razie nie prysznic, na razie coś fajniejszego, coś, co nie widzieliście prawdopodobnie na żadnym kanale. Przynajmniej tak mi się wydaje, ja też nie widziałem czegoś takiego. Coś ekstra, już wam pokazuję, widzowie. A to coś ekstra to jest taka pralka. Tutaj wrzucamy ciuchy, wodę, płyn. Na 15 minut ustawiamy, a później tutaj mamy suszarkę. Coś takiego nie jest drogiego. Ravanson XPB 700, potem sobie zobaczę, poczytam o tym. No i co? I robię pranie pierwszy raz w kamperwanie. Przepraszam, to nie suszarka, tylko to odwirowuje. Ta prawa część tej pralki robi odwirowanie i ciuchy są wilgotne, także trzeba potem wysuszyć. Zobaczcie, 4,5 opinie, 68 opinii, 4,5 całkiem spoko, całkiem spoko. Cena około nowej, bo tutaj podróże po chmurze Bartek z Asią kupili bodajże za 300 czy 350 zł, z tego co kojarzę, ale nowe oscylują w granicach 500-600 zł, a nawet widziałem, że ktoś wystawił za 2000 na Allegro i ludzie też kupują. Także można wyhaczyć powiedzmy za te 400 używkę albo za 500 tam z hakiem nową. I to jest fajna sprawa, jak macie dużego kamperwana i możecie sobie na coś takiego pozwolić, to to jest bardzo fajna inwestycja. Pobór prądu też nie jest duży, zaraz Wam pokażę. Ja zobaczę, jaką uda mi się bazę kamperwana kupić. Jeżeli uda mi się kupić wersję długości L3, to też pomyślę nad czymś takim, bo to jest, kurczę, spory game changer dla wielu osób, które podróżują, tak jak ja, bardzo dużo w ciągu roku. Ciuchy są. Teraz muszę to zalać. Na tyle ubrań, co mi gromadziły się mniej więcej przez miesiąc. Dałem 5 litrów wody i jeszcze jest za mało, muszą być przykryte całkowicie. Także minimum 10 litrów wody wejdzie na takie pranie. Zalewamy.
No i co? I jeszcze trochę, czyli będzie z 12-13 litrów. No i jedziemy. Brzmi to normalnie jak pralka. Ale ekstra. Bardzo ważne, że przy suszeniu, żebym nie zapomniał tego węża na zewnątrz, bo podczas suszenia woda wylatuje, także trzeba będzie się jej pozbyć. Dobra, to niech się robi 15 minut, ja w tym czasie biorę prysznic. Dobrze, a zobaczmy, ile ta pralka pobiera. Wyłącza się i jak się załącza to wirowanie, w piku tam ponad 200, ale ogólnie w stałym takim 165 watów. 188 przez chwilę i 165. Czyli pewnie średnia tam wyjdzie 170-175 przez cały cykl. Maksymalnie, bo to się wyłącza co chwilę. To na godzinę mniej, pewnie ze 100 watów. Ile taka pralka realnie pobiera? Jak widzieliście, w piku tam ponad 200, 188 potrafi podskoczyć, ale w momencie załączania tylko przez moment, a normalnie 165 watów jak działa i co chwila się wyłącza, jak tam przestaje się to pranie obracać i jest pobór 0 watów. Także realnie myślę, że ta średnia, no niech będzie te 165, weźmy 160 watów na godzinę, a pranie trwa 15 minut. Co to oznacza? To oznacza 40 watów w ciągu godziny, 40 watów ogólnie pobierze Wam prądu w te 15 minut, co jest wynikiem bardzo, bardzo dobrym. Ale piękny dzień będzie. Już w sumie jest. <laughs> Suszę piankę i buty. Od wczoraj się suszą, ale padało, wiało, nie było słońca. Teraz mi to wyschnie bardzo dobrze, no bo jak się rozstaniemy, bo zaraz Bartek i Asia jadą na południe 300 km, a jadę na północ 30 i będę poszukiwać. Parę kamperków sobie stoi, są wędkarze, no i najważniejsze, jest słońce. A jeśli chodzi o pranie, zostało 3 minuty.
Masz.
Zobaczcie, tyle normalnie brudu, także poradziła sobie. Ładnie to wszystko pachnie. Teraz tutaj jest taka zatyczka, która jest elastyczna. Zobaczymy. Patrzcie, jedną ręką nawet. Zamykamy, zamykamy.
To jeszcze trzeba docisnąć.
Dociskamy. I teraz mamy na spin timer tutaj na 5 minut.
Nawet na 3 wystarczy.
Znaczy oto 3,5 dałem, standard.
I patrz, co się dzieje.
I tutaj woda będzie uciekać, ucieka. O, dzięki.
No nie ma problemu.
Kurde, to mi się podoba i to nie jest drogie, także są też mniejsze. Także Bartek, dzięki, bo to game changer w kamperwanie.
Nie ma problemu. Ja też tu uważam, że to jest game changer. Poznaliśmy ludzi, też nie mieliśmy pojęcia, że jest taka pralka. Pokazali nam i od razu sobie kupiliśmy, jak tylko byliśmy w Polsce. 350 zł, a są mniejsze na przykład bez wirowania, to jest chyba 200 zł. Także polecam każdemu.
Przede wszystkim niezależność. Nie trzeba jeździć po pralniach, czekać na nie, wirować w tych wielkich, wielkich suszarkach, co niszczą ciuchy. Samemu sobie robisz w 20 minut pranie.
No pewno i też koszty, niby 350-400 zł, nie?
Petarda.
A jak podróżujecie cały rok i tu zapłacicie 5, tu 10, tu coś, to się robi sumka.
Dokładnie. Nam już się zwróciła, a używaliśmy ją 4 razy, bo zawsze nam idzie około 30 euro.
No.
No to już powinniśmy zrobić pranie za ponad 100 euro. Zwróciła się, już jesteśmy na plus.
Baja. I jako ciekawostka, jak widzieliście, 165 W pobierała podczas prania, a 117, 118 skacze w momencie wirowania tego osuszania całego.
No.
I skończone. I słuchajcie, nie dość, że pranie, to zobaczcie, jaki wygodny system tutaj Bartek mi pożyczył. To się zaczepia o to, nie widzę tych, ale chyba dam radę. Dałem radę. I tak mi wyschnie perfekcyjnie. No zarąbista sprawa, dzięki.
No widzisz, nie ma problemu. Polecamy wszystkim.
No powiem wam, podoba mi się to niesamowicie. Teraz mi solary w ogóle naładują, a w zasadzie jeden solar idealnie, cały system, bo no trochę prądu zżarło teraz, jak 3 dni nie było praktycznie słońca. Także niech sobie podładuje i w tym odcinku pokażę wam kampera Bartka i Asi, ale to później. Pogoda piękna, sprzęty profesjonalne i słuchajcie, ja wam już podlinkowałem ten wywiadzik u podróże po chmurze, ale tutaj macie od zaplecza, jak to wszystko wyglądało, a jak ktoś nie widział, to w opisie filmu macie link właśnie do tego wywiadu. A słuchajcie, powiedziałem wam, że zobaczycie ten link i w ogóle, ale Bartek ma filmy trochę z opóźnieniem, także w momencie jak będzie ten film, to ja wam powiem o tym po prostu.
Dokładnie, dokładnie.
Sun bleached asphalt melts the ground. Van park crooked sweat drips down. Wrist to wrist, push or drown. Muscles scream, veins ignite. Knuckles white under fading light. Train until the break of night. Clip and grind.
Ale
Cieszę się Jankiem.
Tak. Tak, będziemy tęsknić? Hej, będziemy tęsknić? A dasz łapkę? Ty nie lubisz dawać łapki, nie?
poliżę cię. Łapy ci nie dam, ale cię poliżę.
Nie no, dałaby, ale trzeba wrzucić.
Ona mi da, zobacz. Daj.
<laughs>
No.
Łapa.
Poproszę. Poproszę.
Powiedz jej łapa.
Daj łapę, ja mówię.
No daj. No daj. No daj.
Nie lubi, nie lubi.
Nie lubi, ale rozdała, nie? Na plaży.
No, no, ale ona to jest ostateczność taka.
Ostateczność, dobrze. Nie będziemy męczyć za łapkę. Tak.
I zgodnie z obietnicą z poprzedniego odcinka chciałbym wam pokazać niezwykłego kampera. Nie kampervana, tylko kampera, kampera z prawdziwego zdarzenia. Kampera, który tak zachwyca, że głowa mała. Także tutaj jeszcze raz przypomnę właścicieli. Asia, Bartek, Hazy, Kicia
Kicia i Morganek.
i Morganek. I teraz tak. Bardzo dużo jest tu rzeczy do pokazania, także chcę, żeby ten odcinek nie trwał nie wiadomo ile. Bartek, powiedz w ogóle jaki rok, jaki to samochód, o co tu chodzi?
To jest w ogóle Fiat Euramobil. Jest on wybudowany na Ducato, jest to 2.8 silnik, rok 2008. Szukaliśmy go bardzo długo. Ogólnie mieliśmy pomysłów mnóstwo na kampery. Chcieliśmy zacząć od kampervana, ale baliśmy się, że nie wejdziemy tam z naszą futrzatą rodzinką. Więc jeździliśmy na początku po całej Anglii, później po całej Polsce, a finalnie znaleźliśmy go pod Oświęcimiem, czyli 20 km obok naszego rodzinnego domu. No i ogólnie za każdym razem, jak jesteśmy w Polsce, wprowadzamy różne poprawki. Nie był on na początku super estetyczny, na przykład to praktycznie wszystko to jest trochę ściorane, jak teraz możecie zauważyć, ale większość było właśnie w tym samym kolorze, czyli pierwsze, czego się pozbyliśmy, to tych tutaj właśnie, jak to się nazywa?
Obić.
Obić. Zmieniliśmy te obicia, to nam właśnie szwagra mojego mama uszyła na wymiar, to zmieniliśmy.
Pokrowce.
Tutaj daliśmy takie tymczasowe pseudopokrowce. Ładnie wyglądają, bo muchomory zawsze bardzo ładnie wyglądają. No i pozbyliśmy się przede wszystkim stoliku, który był tutaj beznadziejny, bo zajmował on miejsce tyle. Tutaj się gdzieś kończył, czyli automatycznie tutaj nie było miejsca. No i postawiliśmy na takie właśnie stoliki, one się nazywają jak
O, Blue Lagoon to są.
Blue Lagoon, ale my kupiliśmy podróbkę z Chin. One są tutaj montowane na jednej nodze, którą można wyciągać. Poczekaj, ja to tak wyciągać i zakładać ponownie. One są rozkładane w trzech. Blat kupiliśmy z Castoramy za 90 zł. No i pozwoliliśmy sobie na takie stoliki. Jeden tylko odpalamy, jak we dwójkę siedzimy na kompach. Także troszkę będziemy jeszcze modyfikować, bo dodaliśmy do niego nogi, bo jednak się bardzo bujał i baliśmy się, że nam tutaj troszkę rozwali. Także tak mamy. No i lodóweczkę sobie ostatnio też okleiliśmy, bo była taka po prostu prosta, a taka naklejeczka to kosztuje dosłownie 70 zł. No i pomalowaliśmy fronty i zmieniliśmy wszystkie klamki. I to na razie na tym, tak właśnie upgrade'y, no na początku.
I elektrownia.
No i elektrownię, bo mieliśmy zawsze problem z prądem. Jak zaczynaliśmy, tutaj był solar 100-watowy. W ogóle to jest, Janek, zajebista historia, że był 100-watowy solar, który ładował przedni akumulator. I nie było ładowania hotelowego. To jest w ogóle jakiś absurd na maksa, że hotelowy akumulator był ładowany z alternatora, nie z solara.
No.
No i na początku dołożyliśmy 361 Solar i mieliśmy do tego kwasiaka, dwa kwasiaki 50-amperowe, czyli 50 amperogodzinne, czyli 100 amperogodzin kwasiaków starych, które nie trzymały w ogóle. Cały czas nam się to rozładowywało. Pojechaliśmy na pierwszą wycieczkę do Hiszpanii i okazało się, że prądu w ogóle tam nie mamy, a potrzebujemy. Także zainwestowaliśmy później w kolejny akumulator 280 amperogodzin kwasiak, który rok super prosperował, ale później przy naszym użytku prądu no niestety nam nie wystarczyło. No i z pomocą przyszły różne firmy, jak to na YouTubie też żebramy o różne, różne rzeczy, <laughs> jak to część YouTube'a. Udało nam się założyć trzy akumulatory o łącznej pojemności 520 amperogodzin, co jest już super. I dołożyliśmy 362 solary po 180, czyli mamy 720 watów na dachu. No i na razie to nam wystarcza. Podróżujemy, tak jak Janek Wam pokazywał, z trzema zwierzętami, z dwoma kotami, z psem. Piesiu ma tam klateczkę, to Ci pokażę, bo to jest fajne, bardzo nam zależało już później, żeby jeszcze nam weszła klateczka piesia i udało nam się ją tam zmieścić, bo jednak nasz pies jest, że tak powiem, wychowany w klatce. Nie, że go zamykamy, tylko że to jest jej po prostu domek. Przerobiliśmy trochę szafę, bo ostatnio też przerobiliśmy, bo szafa była bardzo niepraktyczna, sorry za taki syf, ale wiesz, było tutaj, tu była półeczka, a tu było po prostu takie wiszące, żeby powiesić. Zrobiliśmy po prostu takie półeczki, które są dla nas praktyczne. Przez to, że mamy bardzo dużo energii, to sobie w końcu mogliśmy wziąć trochę więcej sprzętu. Wzięliśmy sobie air fryer, który nam pozwala.
Airfryer! <laughs>
Mamy, tak jak Janek wam pokazywał, mamy pralkę. Do tego mamy też odkurzacz normalnie domowy. No i to jest tak właściwie nasz cały kamper. Toaletka, kibel to tutaj wiesz, nie ma co za bardzo pokazywać, jest po prostu standardowa. Żeby założyć panel, musieliśmy się pozbyć jednego okna. Tutaj sobie takie coś daliśmy, u Odyńców to sobie zrobiliśmy, oni nam też montowali dodatkowe panele. No i to tak właściwie praktycznie cały nasz kamperek, który mamy od 2 lat, a mieszkamy w nim średnio 8 miesięcy po prostu w roku. 4 to plus minus tak jak ty, Janek. 8 miesięcy w trasie, 4, żeby sobie zresetować się troszkę i tak dalej. No i mamy takiego pieska atencjusza. <laughs> Ale to już chyba widzisz. Wszyscy go już poznali.
I parę takich rzeczy, które dla mnie, bo Bartek tutaj wam wszystko opowiedział co i jak, a dla mnie to jest, zobaczcie, To jest absolutnie, no jak tutaj wczoraj siedzieliśmy sobie na obiadku, to no czułem się jak w jakimś, nie wiem, statku kosmicznym, w jakimś najlepszym kinie na świecie, gdzie mam najładniejszy film.
Panoramiczna szyba.
Jest to ekstra i tutaj jeszcze jest fajnie, bo jest taka zasuwana roleta, także mimo że jest ogromna widoczność, to na noc macie ten komfort, że wystarczy pyk.
Roleta w dół, tak. To też, że sobie opuszczasz. Nawet powiem Ci, podczas jazdy to też jest dobre, bo możesz sobie troszkę obniżyć. O.
To jest bajka i to łóżko.
I łóżko. I łóżko, tylko że tam mamy podsufitkę troszkę odkręconą, bo gdzieś nam straciła ten.
Mhm.
O, widzisz, piesiu jest, ale łóżko jest.
Aha.
To mamy podsufitkę odkręconą, bo wiesz co, gdzieś tam mamy nieszczelność delikatną, którą będziemy musieli ogarnąć, ale łóżko jest po prostu pełnowymiarowe i w bonusie jeszcze tutaj siedzi taki ładny futrzaczek.
Bajka. Czyli tutaj sobie kotek odpoczywa i mogą goście spać, także jedno łóżko, drugie tam, też całkiem komfortowe.
Drugie mniejsze z tyłu. Mhm. Tak.
No i to jest bajka. Powiedz, Bartek, jaki przebieg tego auta?
W tym momencie ma 140 tysięcy. Kupiliśmy go, jak miał 118, czyli zrobiliśmy 30 tysięcy. A odnośnie spalania to jest bardzo interesujące, bo jeżeli sobie tak pyrkamy, jak sobie pyrkamy, to 8 litrów, a jak sobie pyrkamy troszkę szybciej, oczywiście to nie są takie osiągi jak, wiesz, kamperwany.
Aha.
Takie 90, 100 to jest maksymalnie, to wtedy to jest około 10 litrów.
Około 10 litrów.
Mhm.
Dzisiaj ile takie cudo kosztuje? Bo to też będą ciekawi pewnie widzowie.
No i to było, to jest bardzo, bardzo drogo nam wyszło, bo jak jechaliśmy, to stwierdziliśmy, że szalone pieniądze, zapłaciliśmy za niego 150 tysięcy złotych. Co?
156 w totalu, no.
Nie, no coś zbiliśmy.
I matematyka u ciebie leży 118, a 140.
<laughs> Czyli tak, 150 tysięcy złotych ponad. Spalanie nie jest duże, bo tutaj wy tego nie widzicie, ale ja mam 1,80 m, niecałe, 1,78 m i zobaczcie, jak stanę, wyprostuję ręce, to nie dotykam sufitu. Ile 3,20 ma wysokości?
3,20 ma wysokości i powiem Ci, że jednak troszkę trzeba uważać, bo odkąd go mamy, zacząłem patrzeć na znaki, jakie są mosty. Niektóre są do 3 metrów, to trzeba kombinować, ale to się zdarza powiedzmy raz na, nie wiem, pół roku, że gdzieś musimy po prostu zmienić trasę, bo nie damy rady przejechać.
Mhm.
Tak to jest bardzo komfortowym kamperem, nie zamienilibyśmy go na tą chwilę na żadnego innego, bo po prostu bardzo komfortowo nam się tutaj żyje. I tak jak mówiliśmy, zapłaciliśmy coś, nie, już nawet nie pamiętam, 150 parę tysięcy. Stwierdziliśmy, że to jest troszkę szalona cena, ale przyjechaliśmy, spotkaliśmy tu pana Pawła, który był właścicielem tego kampera i opowiadał nam o nim w środku z półtorej godziny. I po prostu no, opowiedział nam każdy detal i stwierdziliśmy, że jednak chcemy tego kampera. Zamówiliśmy firmę, bo nie znamy się też bardzo super na mechanice. Zamówiliśmy firmę, zapłaciliśmy 500 zł, żeby nam to po prostu sprawdzili. Sprawdzili nam wszystko, technicznie super wyglądał, gość dał recenzję, że warto go kupić i że to jest silnik pancerny. A jeszcze taka ciekawostka, że Z zewnątrz on nie jest zbudowany z blachy, tylko on jest, znaczy nie jest zbudowany z normalnej blachy takiej samochodowej, tylko on jest zbudowany z takiego czegoś, co kiedyś łodzie budowali. Przez to nie rdzewieje. On nie będzie miał żadnej rdzy na sobie, bo to jest praktycznie niemożliwe.
O.
Gdzieś tam, wiesz, podwozie ci zardzewieje i tak dalej, ale blacharsko nie ma nigdzie i nie będzie rdzy.
Ale... A powiedz jeszcze, Bartek, bo 3,20 wysokość, a długość, bo jest takie kurde nie
A długość to też jest ciekawe, bo jest 5,80.
50, czy widzicie, a przez to, że jest tak wysoki, to tutaj ja się czuję jak w pięciogwiazdkowym hotelu. Jest tak luksusowo dużo miejsca, że głowa mała.
Dużo jest miejsca jeszcze, szczególnie jak zmieniliśmy ten stół, bo ten stół był bardzo, bardzo taki, wiesz, no słaby, a zmieniliśmy na mniejszy i widzisz, nawet nie rozkładając go, tutaj spokojnie ja mogę zjeść, Aśka może zjeść i tutaj jeszcze można sobie tańczyć.
Tak, tutaj dostałem jeszcze od Asi Bartka wlepki. Kanał, wiecie, bo Bartek i Jasia są współtwórcą tego odcinka, także wbijajcie, zostawcie po sobie ślad, bo mega, mega ludzie, no patrzcie jakie pozycje. <laughs> No, po prostu o to ja zawsze mówię, że dla takich firm warto YouTube'a zakładać.
Dokładnie i zgadzamy się i vice versa, Janek, bardzo miło Cię było poznać, super jesteś gościem, bardzo skromnym, bardzo spokojnym i naprawdę to była czysta przyjemność, żeby z Tobą posiedzieć, pogadać, porozmawiać, napić się piwka, bo napiliśmy się piwka. No i przede wszystkim przeprowadzić bardzo inspirującą rozmowę, którą wkrótce zobaczycie na naszym kanale, gdzieś pod koniec tego roku albo w przyszłym, pod koniec przyszłego.
Właśnie, bajka.
<laughs> Nie no, żartuję, żartuję, ale wkrótce będzie, także na pewno Janka zaznaczymy, będziecie mogli zobaczyć.
<laughs>
Porozmawialiśmy na multum w ogóle tematów. Pogadaliśmy na multum tematów i naprawdę było fajne, Janek, super, mam nadzieję, że się widzimy w Maroko.
Oj kurczę, właśnie, bo widzowie, tak przedwstępnie, ja jestem w gorącej wodzie kąpany. Jak wrócę do Polski i wyrabiam paszport, a co dalej zobaczymy. Może live z celem Maroko, bo to zobaczyłem, jaki jest kawał i to by była najgrubsza wyprawa w moim życiu. Także zobaczymy, ale no właśnie dzięki takim ludziom takie pomysły się rodzą.
A my dzięki Jankowi idziemy dzisiaj kopać. <laughs>
A no właśnie, bo złoto pokazałem, także motywacja jest obopólna.
Jest!
Zaświeciły się oczy, zaświeciły się oczy.
<laughs>
Da się, nie?
Ale teraz też mam motywację w sumie na to Maroko zasuwać.
Dokładnie, dokładnie.
No super.
Wiesz, zważywszy na to, że to jest tak naprawdę dojechać do Hiszpanii, przejechać Hiszpanię, to jest przyjemność po prostu. Naprawdę przyjemność, bo Hiszpania jest fajna, duża, różnorodna. Wiesz, i tak jak mówiliśmy, są pustynie, są wybrzeża, niedaleko troszkę od wybrzeż przejechać, są piękne lasy i piękne miejscówki po prostu. No i jest przystosowana super, chociaż ty nie musisz, bo tylko tobie zależy tak naprawdę na wodzie, bo tak to kibelek masz już załatwiony. Mam nadzieję, że my też przed wyjazdem sobie załatwimy to.
No. Ekstra.
Obowiązkowo.
I będziemy jak królowie.
<laughs>
No i tyle, Janek. Pozdrawiamy was, czekaj, jeszcze.
Pozdrawiaka.
Pozdrawiamy was serdecznie, subskrybujcie i lajkujcie Jankowi kanał, a hejterzy Pozdrawiamy Was jeszcze serdeczniej.
Dokładnie.
Trochę płynu mi było chłodniczego, nie wiem czemu. I mówię, no, trzeba wykorzystać tutaj sąsiadów.
Dobrocie.
Z Hiszpanii, także.
Tak, hiszpański. Ale ile wlezie?
Tam patrzysz, ile jest minimum max, żeby tamten?
No, zbliżamy, nie chcę mówić, Janek, ile tam było, ale teraz zbliżyliśmy się do tej minimalnej.
O kurde.
Lej do pełna. Mówię ci.
Znaczy
Śmiało powiem ci. Jeszcze, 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 okej.
kurde.
Powiedzmy, jest gicie.
Nie wiadomo, czemu to zeszło. Ale może przez te upały w Italii.
No, oczywiście. Oczywiście.
I powiem wam tak, wystarczyła godzina. Wszystko sprawdziłem, jest suche jak pieprz, także też będę musiał w coś takiego zainwestować. Jak to teraz jechać? Od tak fantastycznych ludzi, aż szkoda. Szkoda, ale widzimy się niebawem, bo lepiej się witać niż żegnać. Widzowie, w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć. I jeszcze na koniec końców ponownie Was zaproszę na kanał Podróże po chmurze. Bardzo fajnie, filmy profesjonalne. Bartek bardzo mocno się przykłada i widać to troszeczkę, nawet zazdroszczę w moich amatorskich filmach takiego poziomu, jaki Bartek reprezentuje swoimi filmami. Ale jeszcze w przyszłości mam nadzieję, że jak się spotkamy, to się troszeczkę poduczę montażu od takiego profesjonalisty. Asia, Bartek, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, jeszcze raz za wszystko dziękuję. A Was, widzowie, na końcu odcinka, bo zawsze na koniec odcinka zostają najwierniejsi moi widzowie. Także do Was pytanie, czy chcielibyście, żebym pojechał jeszcze w roku 2025 do Maroko? W kierunku przynajmniej, bo tak myślę, że jeżeli by ten pomysł jakoś mój szalony wypalił, to na pewno zostaje na święta i po świętach tak, żeby na Sylwestra już być gdzieś na południu Europy. Także widzowie, jeżeli chcecie, żebym pojechał, to dajcie po prostu komentarz pod filmem o treści Maroko. Ciekawi mnie, co myślicie wy o takim pomyśle, bo ja to ja, ale wy też jesteście dla mnie niesamowicie ważni i chciałbym, żeby content na moim kanale był dla was satysfakcjonujący. A jak patrzyłem na drogę, to i by były na pewno poszukiwania z Blue 3 Nemo, bo bym pojechał sobie na chwilę do Włoch, potem Francja, Hiszpania. W Hiszpanii byłoby bardzo dużo poszukiwań, a w Maroko w zależności od prawa, jakbym się teraz z tamtejszymi policjantami dogadał, bo na razie jeszcze tego nie sprawdzałem, ale jak wiecie, ja załatwię sobie poszukiwania praktycznie w każdym miejscu na świecie, także widzowie, jeszcze nie przedłużam, bo mam dobry humor, dużo endorfin i dlatego teraz kończę odcinek i jadę na poszukiwania. Jeszcze raz dziękuję serdecznie za oglądanie, a jak Wam się podobało, zachęcam łapki, subskrypcje, komentarze i nie tylko u mnie na kanale, ale też u Asi i Bartka Podróże po chmurze. Cześć!